Witam, witam, tutaj Nocny Kondor, a to już będzie szósty odcinek z Zew Monolitu Ukryte Ścieżki. Dzisiaj będziemy wypełniać zadania związane z próbami od Merwina i zobaczmy, jaką kolejną próbę dla nas przyszykował. Gdzieś nas teleportuje znowu. O, o, o. No, idealnie, szybko weźmy tylko. Dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Rozładujemy, a to wyrzucimy. Teraz to wyrzucimy. To zostawiamy, zostawiamy. Za dużo tych P D A nam się nie przydadzą, bo tylko pięć musimy oddać. No dobra, bierzemy manuskrypt. Hmm, zmienimy broń. Dobra, tylko jak tutaj wyjść? Jakieś wyjście, nie ma nic. Hmm. Czyżby tam był ktoś jeszcze? Mam nadzieję, że nie. Jakoś na dach spróbujemy wyjść. Zeskoczyć. O, tutaj po drodze weźmiemy artefakt na sprzedaż. Może coś jeszcze tutaj zobaczymy. Dobra, tutaj czysto. Musi być jakieś zejście. O, tutaj jest jakieś... Jak widać, trochę tekstury się pobugowały. Miejmy nadzieję, że w nie nie wpadniemy. No dobra, teraz na dół. Powolutku, powolutku. Dobrze, przeżyliśmy. Tutaj czysto, nikogo nie ma.
No dobra, to idziemy, wracamy do Merwina. My jesteśmy tutaj. On jest gdzieś tutaj, czyli tędy, tędy przejdziemy, bo wiem, że to jest bezpieczna droga. Słuchać jakieś mutanty. Tutaj może coś ciekawego znajdziemy, nie ma. Dobrze, idziemy po ten artefakt, co widzieliśmy go. O, tutaj kolejny. W sumie kamienna krew, nie kamienny kwiat, jeżeli dobrze pamiętam. Wow, a co to jest? Coś niezbyt ciekawego, jakieś ciekawe zjawisko, trzeba przyznać. Coś jakby nas wzywało. Lepiej stąd uciekajmy. Mam nadzieję, że żadne niespodzianki nas nie spotkają jeszcze po drodze. Dobra, obejdziemy tutaj. O, tutaj już nasi są. Czyli tutaj nie mamy się co bać o atak różnych najemników i tym podobnych. W sumie powinniśmy się przespać teraz najlepiej. No, nawet nie możemy, jak widać. O, tą drogę kojarzymy, w sumie do hotelu to jest znajoma nam droga. Będziemy szli do Merwina. Czyli w sumie klasycznie tędy. Dobrze, zamkniemy kulturalnie drzwi, żeby nas nikt nie podsłuchiwał. Możemy sobie pogadać.
Волка прибери, братишка.
Zobaczymy tylko, co zdobyliśmy. Żadne nowe artefakty. W sumie dużo broni, w końcu będzie trzeba z nimi porządek zrobić. Tak nie wiem, co lepiej zostawić sobie, grozę czy wał. Co jest silniejsze? Wał w sumie można może sprzedać mu. Nie, jak widać nie. Tylko tego anomalnego Winchestera. Amunicję jakąś. Amunicję też zostawimy, bo w sumie mało mamy.
No dobra. No dobrze, weźmy kolejną próbę od Merwina. Zobaczmy, co to będzie. No, trzeba przyznać, że znowu ciekawie, bo wylądowaliśmy na jakimś dachu. No, jak widać, tutaj tekstury się nie wczytują nieraz w tym modzie do końca. No dobra, pogadajmy z nim. Hmm. Z tego co wiadomo, to musimy się rozpędzić i przeskoczyć na jakiś budynek. No, czyli zapewne na ten. Dobra, spróbujemy, może nam się uda. Jak nie, to mamy jeszcze save'y, zostają nam. I perfekcyjnie się udało. Jak widać, zostawili nam apteczkę. Od razu weźmiemy. Tyry, ty, ty, tym, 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 tym. Jak słychać w tle jakaś strzelanina. Dobra, bierzemy ostatni manuskrypt. A spróbujemy użyć. Nie możemy. Dobra, to bierzemy i w długą. No i znowu zostaliśmy tyle. <gasps> Od razu w długą. Pierdziele. Nie będę się z nimi bawił. Nie ma żadnego sensu zabawy z nimi. Nie gonią? Nie gonią. Najważniejsze. Kurde, w końcu musimy opchnąć ten ekwipunek komuś. Cały czas jesteśmy zmęczeni. Teraz musimy wrócić do Harona. Znajdź pięć konserw w sumie. Czyżby strzelali? Jestem ciekaw, kto strzela w sumie. Jakoś nie widzę, żeby ktoś strzelał. Ale będziemy szli powoli, żeśmy mieli jak coś sprinta.
Jak widać, pogoda taka sama jak u mnie tutaj. Za oknem deszczyk pada cały dzień dosłownie. W sumie teraz noc jest, trochę się uspokoiło. A i tak porządnie dawał u nas cały dzień deszcz. Dobra, przejdziemy tutaj. Jak widać, Mahon tam siedzi. Szkoda, że jego ochroniarz umarł. To ktoś mieli to zadanie z P D A. W sumie to zaraz spróbujemy po prostu wyrzucić te P D A, bo też nie ma sensu, żeśmy je nosili. A tylko miejsce w ekwipunku i ważą za dużo. Tutaj fałszywy monolit, jak widać. Jak widać, musimy dużo powyrzucać, bo za szybko się męczy nam chłopak. Dwie osoby przez chwilę. Dziwne. W sumie w sarkofagu się prześpimy może w końcu. Jak widać, chłopak dosłownie nie daje rady. Albo może tu nam się uda. W końcu nie, nie rozgryzłem, jak działa ten system. No, nie możemy nadal. Chwilę odpoczniemy, odsapniemy. Hmm, coś będzie trzeba zrobić z tym ciężarem, albo kupić ten plecak w końcu za dziesięć tysięcy i sobie go gdzieś ustawić tutaj. W sumie jak dojdziemy do baru, to będzie najlepsza inwestycja. My sobie tam go ustawimy gdzieś. No, obstawiam, że może w tym modzie też będziemy w barze spędzać dużo czasu. Dlatego tam go gdzieś ustawimy. Może za ladą barmana się uda wejść, tak jak w pierwszej części. U doktorka może naprawimy rzeczy. Jak widać, tam niby gigant nadal się bije. O, może będzie dziesięć główek. To coś nam da. Bo nie wiem, ile w sumie już mam. osiem, czy jeszcze... W sumie może zrobimy jakieś polowanie i zobaczymy, czy ten doktorek daje coś wartościowego za te główki tych szczurków.
Mówi, że za każde dziesięć sztuk części mutantów. W sumie one wszędzie tutaj biegały, te szczurki. A jak widać, kiedy są potrzebne, to ich nie ma oczywiście. Oczywiście, bo po co by były teraz nam potrzebne? Dobra, to innego, innym razem to zrobimy. Teraz nie ma co przedłużać. Tak samo chciałem się was spytać, czy na przykład wolicie takie dłuższe odcinki po czterdzieści pięć minut, czy na przykład po trzydzieści albo dwadzieścia. Po prostu jakie najlepiej wam się ogląda odcinki. Czy trzydziestominutowe, dwudziesto, bo niektórzy widziałem różnie po prostu to robią. Dobra, zobaczymy, czy u doktorka możemy naprawić i czy mamy w ogóle kasę jakoś, jak nie to coś opchniemy. W sumie on ma dziesięć tysięcy, tą duszę. Na mnie cały czas korci, żeby go sprzedać, ale czuję, że się przyda nam później. Promieniowanie minus pięć, siła zadrapania. To nam się przyda, jak będziemy na jakieś mutanty. A zadrapanie, bo w sumie nakładka nam nie będzie potrzebna później. To możemy w sumie sprzedać. Nie przyda nam się. Krwawienie, zadrapanie, promieniowanie. Też się nie przyda, opychamy. Gwiazda wieczorna może nam się przydać, to też. Meduza. Też opychamy. Handel. Zawsze nam się na coś przydają pieniądze. Koszt naprawy kombinezonu. No nie jestem gotów. Widać chyba mu, o, w kiepskim stanie mu jest kombinezon. Jak widać to, co wtedy dostałem na dachu i co uciekałem, to ostro nam dało. Głupie, że wyrzuciłem tamte kombinezony, będę musiał teraz uważać. Dobra, jakoś damy radę, miejmy nadzieję. Może zdążymy spotkać dwa szczurki po drodze. Wtedy byśmy wrócili do doktorka, może by nam dał coś ciekawego za te głowy szczurów. Aż jestem ciekaw, co on daje za te dziesięć sztuk różnych ciał mutantów. Tym razem przejdziemy... A nie ma tutaj wejścia. Myślałem, że też będzie z boku takie wejście. Wejdziemy na trybuny. Może tutaj będzie coś ciekawego. Jak widać, oprócz anomalii.
Teoretycznie tutaj nas nie powinna złapać. No. Poszło nam idealnie. Przejdziemy tutaj, najwyżej wcześniej nas checkpoint wyłapie. Dobrze. O, szczurki. Szczurek. W sumie myślałem, że dwa. Dobrze, jesteśmy już w drodze do sarkofagu. Zobaczmy, czy tym razem nas jakieś ciekawe mutanty nowe nie spotkają. Na razie wydaje się czysto. No, czyściutko. Ładna pogoda. W sumie można przyznać, że to jest jedna z moich... O! Jednak nieraz to omijanie mutantów się przydaje. Zawsze gdzieś na obrzeżach się znajdzie jakiś artefakt. Czyli pamiętajcie, że nieraz to jest najlepszy sposób, żeby coś znaleźć porządnego. Dobra, trochę podbiegniemy. Widać, promieniowanie nam ostro daje. Tutaj... Oj, właśnie mówiłem o tym. Obstawiam, że to jest o wiele gorsze od snorków. O wiele gorsze to nawet mało powiedziane, bo jak widać to jest większe. Ale już tutaj są moje ziomki z monolitu. Tak jak coś, to one zginą. I tak mnie nie gonią. To dobrze. O, patrzcie, jednak to dobiegło jakoś za mną. Pazur chimery. Czyli jednak to gówienko biegnie za nami. Musimy pamiętać, że tak łatwo tego nie zgubimy. No jak widać padło od kilku strzałów od monolitowców, to lajcik. Czyli nie będzie problemu, nawet jak sami to spotkamy. Hmm, chyba będziemy musieli zbić jakoś promień. Co to jest za pies?
No co jest? Dobra, kit z tym psem. Za duże promieniowanie zjada. Jak widać, cholerne promieniowanie wręcz. Obniżają radiację, no zobaczymy. Ale tak samo obniżają nie tylko. Jak widać, dużo nam nie pomogły, ale też H P obniżają. Jesteśmy głodni do tego, ale nie mam nic do jedzonka. Może ktoś tutaj nam sprzeda coś. Nie masz nic. Czyli ten mod się w miarę bardzo realistyczny wydaje, jak nawet używanie leków. Nas jakby to powiedzieć osłabia. A ty może masz coś. Niestety. Jak widać, musimy dojść do baru, gdzie będziemy mieli dostęp świeżych materiałów, bo tutaj jest masakra, jednym słowem. W sumie mam nadzieję, że znowu nie spotkam boomera w sarkofagu. No, jesteśmy w sarkofagu, miejmy nadzieję, że nie spotkamy znowu boomera. Dobra, czysto. Trzeba przyznać, że ten mod od gracza, weterana Stalkera, można powiedzieć, że wyciska każdy element. Jak widać, tutaj jest cholerny problem z amunicją, jedzeniem, ze wszystkim dosłownie. Jak widać, że tutaj nawet używanie leków antyradiacyjnych zabiera życie, czego nie było w podstawce. Przynajmniej jakoś nie pamiętam tego, a kilka razy przechodziłem ją. To by mi na pewno zapadło to w pamięć. Tylko że jeszcze nie mamy żadnego porządnego handlarza, gdzie możemy stale się zaopatrywać w amunicję. Kombinezony masakrycznie szybko się psują, bo pamiętam, co w podstawce miałem jeden kombinezon do połowy gry i dopiero na Siwę wojskowo, jeżeli dobrze pamiętam, wymieniłem w Jantarze w podstawowej części gry. No to widać tutaj różnicę. Tutaj wykonałem kilka pierwszych zadań i już mam do wyrzucenia, można powiedzieć, kombinezon. Czyli jak ktoś chce poczuć prawdziwy klimat takiego przetrwania w zonie, walki o życie, to polecam w stu procentach ten mod, bo wyciska z gracza sto dziesięć procent. Dobra. Mieliśmy zadanie. Wróć do Harona. A ten gdzie wsiąkł? Czy po prostu nie mamy na mapie zaznaczonego? Chyba nie mamy. Ty może masz coś do żarcia. Nie masz niestety.
Najpierw pobiegamy za żarciem. Jak nie zjem niczego, to będzie wtedy przekichane. Masz jakieś żarcie? No nie mówcie. No ludzie, zlitujcie się. Choć jedną konserwę. Oddam nawet duszę ten artefakt. Nie no, nie wierzę. Właśnie kolejny aspekt tego moda. Żaden handlarz, który cię stale zaopatruje, można powiedzieć. Trzeba przyznać, że porządnie się czuje ten klimat takiego przetrwania w miejscu, które nie jest przystosowane dla człowieka.
Приветствую тебя, новый боец в наших рядах.
A ten znowu gada.
Ты встал на путь истины. Теперь ты с нами, да пребудет с тобой сила монолита.
Dałbyś mi żarcie lepiej.
Позволь мне тебе дать несколько наставлений. Всегда почитай старших, не употребляй спиртное, не заводи дружбы с неверными, изнуряй себя постом и молитвами.
Харон! Харон! Нашу базу на Припяти захватили!
Понял тебя. Подожди, ничего пока не предпринимай.
Widać się zwiesił ten komunikat Machona atakowanego.
Дождись помощи. Я пришлю тебе человека, да пребудет с тобой великий монолит.
Dobra, co ty masz w końcu za zadanie? Przesłuchaj i zlikwiduj szpiega. W końcu. W końcu ty mnie rozumiesz, Charonie. Kiełbasa. No i od razu lepiej się czuję. Zobaczymy, gdzie my mamy to zadanie. Przesłuchaj szpiega i zlikwiduj. Czy wy sobie jaja robicie? Nic nie ma na mapie. Przesłuchaj szpiega, nic. Może masz w przydatnych informacjach? Nie jest. Czyli w sumie na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mówi do was Nocny Kondor i widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy zabijać szpiega, choć jeszcze nie wiem, gdzie on jest. Do zobaczenia.